A w tym filmie, ostatnim z trylogii, jak ktoś zna kanał Centurion, to wie, o co chodzi, trochę czystego lasu. Bez różnych takich jakichś tam. Tutaj zobaczcie, jakie kwiatuszki piękne rosną. Tam jest ścieżka. Tam dwa drzewa powalone. Można przez strumyk przejść. Niedaleko jest powalona sosna. Już ją widać. Teraz zrobiłem tak, żeby było ją widać w prawym dosłownie górnym rogu. Wyobraźcie sobie, że sosny żyją dosyć długo, jeżeli chodzi o ich igliwie, które jest specyfikiem bardzo dobrym do leśnej herbatki. Jeżeli ktoś wie, o czym mówię, a myślę, że większość z Was może wiedzieć, no to Centurion jak najbardziej poleca, bo to ludzie umierają na covidy, różne koronawirusy, duszą się, a las zawiera bardzo wiele antybiotyków naturalnych. Taka jest prawda. No i cóż, niech ten film się nazwie Sosna jako naturalny antybiotyk. Jeśli nie zapomnę, oczywiście. Tutaj widzimy kolejne jakieś nieuzasadnione powalenie kawałka sosny. E, tu widzę, że leży jakiś czas, ale tu widzę, że jest dosyć świeża i długo zachowuje swoje właściwości żywotne. Gdyby tam przejść do korzenia i gdyby puściła, to może by i wyrosła. No ale co będzie? Zobaczymy. Home is behind, the world ahead. I tak dalej. Jeśli ktoś wie, o co chodzi. No więc to jest trzeci film krótki z wędrówki Centuriona po lesie na nowo.